Witam. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak w prosty sposób nauczyć się angielskiego w stopniu komunikatywnym. I tyle. Tak więc zaczynamy. Po pierwsze, stawiamy sobie pytanie. A jakie? Dlaczego chcę się nauczyć języka angielskiego? Jeżeli nie postawisz sobie dobrej motywacji, pierwszy dzień będziesz może się uczył, drugi też, trzeci też, czwarty też, piąty też, szóstego też, a siódmego powiesz, a dzisiaj sobie zrobię wolne, jutro sobie zrobię wolne, pojutrze sobie zrobię wolne i koniec, i nie ma języka angielskiego. Po drugie, do jakiego poziomu, a inaczej levelu, pragniemy się nauczyć danego języka. Tak więc co? Do jakiego poziomu? No nie ma poziomu ogólnie. Możesz znać wszystkie na przykład słówka w danym języku, a możesz mało komunikatywnie mówić. No trudno, nie? Nie udało ci się, tak? O nie. Tutaj muszę cię zdziwić. Jeżeli będziesz próbować, próbować, to ci się to uda. I tyle. Czarnej magii tu nie ma. Ja tu kota nie wrzucam do worka. Mamy już naszą motywację zaliczoną, więc co nam jeszcze potrzeba? Zasadniczego. No pomyślmy. A no tak. Potrzeba nam jeszcze pytania takiego, do jakiego poziomu pragniemy dojść w danym języku. A otóż to dlatego, że jeżeli sobie jego nie zadamy, będziemy się uczyć słówek, które nam są niepotrzebne. Ile razy w tym roku użyłeś słówka stokrotka w języku angielskim, które brzmi daisies? Albo ile razy w tym roku użyłeś słówka kosodrzewina w języku polskim? Może raz? Może dwa razy? A może wcale. Nie uczymy się słówek, które nam nie są potrzebne lub używamy 3 razy w ciągu roku. No to załóżmy, spotykasz swojego znajomego i znasz słówka z danej dziedziny. Ale twój znajomy nie rozmawia z tobą o na przykład fizyce kwantowej. Po trzecie, rozpoczynamy jazdę z tym językiem. Jeżeli chcesz rozmawiać w języku angielskim, musisz zacząć rozmawiać w języku angielskim. Tak więc nieważne, że będziesz popełniać błędy w danym języku. Ty się uczysz, ty masz prawo popełnić błąd. Teraz najlepszą metodą zapewne jest coś takiego jak oglądanie filmów. Filmów takich, które nas interesują. Ty kurczę, to ja nie znam słówek w języku angielskim. Ja nie rozumiem, co oni do mnie te Angole gadają. No co, pogięło cię? A no otóż to, że nie. Że ty to będziesz rozumieć. Jeżeli będziesz słuchał, załóżmy jeden film oglądał lub słuchał audycji w radiu non-stop. Jeżeli już kompletnie zero słówek nie znasz, to zacznij oglądać bajki w języku angielskim. One są bardzo, bardzo prosto, fabularnie zrobione. Cała ta ich konstrukcja opiera się na tym, że była sobie księżniczka, poznała boyfrienda i następną metodą było poznanie czarnoksiężnika, który chciał ich zabić. No ale dobra, mniejsza o to. Oglądamy bajki, filmy dokumentalne. Następnym krokiem są komedie, jeżeli lubisz. Oglądasz to, co lubisz. Po trzecie, obejrzeliśmy sobie już nasze filmy, jednakże nadal nic nie wiemy z tego filmu. To co musimy zrobić dalej? Oglądać więcej te filmy i się nie stresować. Oglądamy, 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 oglądamy filmy. Dzisiejszego dnia obejrzałeś sobie mój filmik. Następnie masz zapał, aby nauczyć się danego języka. Języka angielskiego. To co musisz zrobić? Po pierwsze, znaleźć film. Po drugie, znaleźć partnera do rozmów. Po trzecie, znaleźć papier i długopis. Otóż to dlatego, że jeżeli dzisiaj zobaczysz sobie jakiś film w danym języku i będziesz mieć obok siebie, załóżmy na Skype'ie, czy też to znajomego, który też rozmawia w danym języku lub też pragnie się nauczyć języka danego, to będziesz mu opowiadał o tym filmie, który zobaczyłeś. O tych rzeczach, które cię interesowały, to mu opowiesz. Bo największą, największą i najmocniejszą rzeczą w nauce jest to, że kiedy coś obejrzysz i opowiesz to komuś, a było to bardzo, bardzo, bardzo śmieszne, To zapamiętasz to stokroć mocniej niż byś czytał książkę lub oglądał film, a nikomu o tym nie powiedział. Zatem znaleźliśmy już naszego partnera do rozmów. Dużo ludzi, jeżeli chcecie znaleźć, a nie wiecie gdzie, znajduje się na Skype Forum. Tam macie całe sekcje, na przykład I learn English, I learn German, I learn French, I learn Chinese. Bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi uczy się. I wtedy w tym Skype'ie, na tym Skype Forum zamieszczacie takie coś jak swój wiek, skąd jesteście, jaki macie poziom lub czym się interesujecie. Takie po prostu, takie przedstawienie, nie? Przedstawiacie się i po pewnym czasie mogę się założyć, jeżeli zostawicie miejsce na forum, to zaczną odzywać się do Was bardzo, bardzo, bardzo dużo ludzi, bo będą chcieli rozmawiać, bo oni też pragną się nauczyć języka. Aha. Znaleźliście już tą osobę, już rozmawiacie, co? Z tą osobą. Pierwsza rozmowa pewnie na czacie będzie. Hello, hello, hello. Będzie coś takiego pewnie. Też to miałem ze swojego przypadku. I możecie się bać lub się wstydzić. Zależy, jaką jesteście osobą. Możecie się bać, wstydzić. Rozmawiać od razu. No bo wiadomo, to obcy, nie? I o Jezu, bo ja popełnię błąd, to ojej. Ojej, no bo ja popełnię błąd, o Jezus. No ale to co? Tak jak mówiłem przedtem. Popełnisz błąd, łba sobie nie urwiesz, a twój poziom językowy będzie wzrastał wraz z rozmowami. Pamiętaj o tym, żeby rozmawiać z ludźmi każdego dnia na różne tematy. Nie poruszaj tematów na przykład o gotowaniu, jeżeli gotowanie cię nie interesuje. Możesz poruszyć raz, drugi, ale nie będziesz rozmawiać chyba przez 3 tygodnie tylko o gotowaniu, bo będziesz mistrzem w gotowaniu w danym języku albo w tych słówkach będziesz mistrzem. Chodzi mi o to, że sobie dajecie takie cele. Jeżeli chcesz znać słówka z gotowania, okej, ja nic nie mówię, że to jest źle. Jeżeli chcesz, proszę. Droga wolna. Jeżeli chcesz rozmawiać na każde tematy, poruszasz każdy temat. Załóżmy, od matematyki, od polskiego, od historii, od sztuki, od zachowań ludzkich, od psychologii, od samochodów, od zabawek, od gier, od dziewczyn, od chłopaków, od małżeństw, od rozwodów, od trzęsień ziemi, od tsunami. Wszystko. Każde pytanie możecie poruszyć. Resumując, Będziemy się uczyć słówek, które nas interesują, które nam są potrzebne do czegoś, a nie będziemy się ich uczyć po to, aby były tylko. Jeżeli coś nam nie jest potrzebne, nie uczymy się. Następnym krokiem jest to, że znaleźliśmy już partnera, rozmawiamy sobie z nim. I kolejnym krokiem jest to, że jeżeli macie pytania jakieś, to tam piszcie na dole, tak, na dole, tam, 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 pod filmikiem. Ja na nie odpowiem. Oraz subskrybujcie kanał. Pa, u góry, o, tu, tu u góry. I tyle. No i ja Wam dziękuję za interesującą konwersację. Nic nie mówiliście, no ale pewnie teraz zaczniecie pisać lub mówić. Tak więc było miło. Na razie trzymajcie się. Miłego dnia. Cześć.